Kamińska Beata. Przychodzę. Ci, co zadufani w sobie i zatwardziali, co niezmiennie myślą, że rozum już mają, są samowystarczalni, dla siebie wspaniali. Mniemają, iż są zdrowi i lekarza nie potrzebują. Przychodzę więc do tych, co mnie wzywają, klęcząc błagają z pokorą o pomoc i lekarstwo. Idę, gdzie moje ukochane owieczki źle się mają. Wyławiam je, bo moje powołanie to wędkarstwo. Takie zagubione dzieci kocham najbardziej, gdyż zdają sobie sprawę ze swych poczynań. Umoszczę je na kolanach i utulę jak najczulej. Dam lekarstwo, by wyzbyły się obłudy i knowań. Więc stańcie się pokorne jak dzieci. Porzućcie i zaprzyjcie się starego siebie. A moje miłosierdzie każdą waszą noc oświeci. I zamieszkacie wszystkie me owieczki w niebie.